Egipska piramida jest jedną z najbardziej tajemniczych struktur na tej planecie. Nikt nie wie, kiedy i jak zostały zbudowane, a co najważniejsze, dlaczego. Składające się z dwóch milionów trzystu tysięcy kamieni wyciętych i dopasowanych z laserową precyzją, piramidy ważyły sześć milionów ton. I nie tylko to budzi zdumienie. Wiele z tych kamieni waży około osiemdziesięciu ton i musiało być transportowanych z ponad ośmiuset kilometrów. Tak wspaniała struktura, która wciąż stoi wysoko po tysiącach lat, jest cudem samym w sobie, ale i tajemnicą. Dla porównania, współczesna architektura, taka jak wieża Eiffla, mogłaby przetrwać tylko dwadzieścia lat, jeżeli nie byłaby regularnie konserwowana. I w związku z tym mamy pytanie, które nadal nas męczy po tych wszystkich latach. Kto zbudował piramidy? Czy ludzie byli wystarczająco zdolni, aby zbudować coś na tak masową skalę? A może otrzymaliśmy pomoc z zewnątrz? I dlaczego ich budowa była tak ważna? Czy służyło to większemu celowi? W dzisiejszym filmie zabierzemy Cię w podróż w czasie, aby dowiedzieć się, jakie tajemnice skrywają piramidy, które zaskoczyły nawet umysł wielkiego Nikoli Tesli. Tysiące lat po budowie piramid Ziemia wita Nikolę Teslę. A jak wiemy, Tesla stanie się jednym z najbardziej wpływowych ludzi, jacy kiedykolwiek żyli na tej planecie. To dziecko biegle władało ośmioma językami, wykonywało w głowie rachunek całkowy i różniczkowy i recytowało z pamięci wszystkie syberyjskie wiersze epickie. Wynalazł także zaporę hydroelektryczną, oświetlenie neonowe, sterowanie radiowe, silnik elektryczny i eksperymentował z inżynierią kriogeniczną na wiele lat przed tym, jak stała się ona powszechnie znana. Odkrył także częstotliwość rezonansową Ziemi, coś, co nie zostało potwierdzone przez następnych pięćdziesiąt lat. W rzeczywistości wkład Tesli w ludzkość jest tak ogromny, że jest on w osiemdziesięciu procentach bezpośrednio odpowiedzialny za technologię, której używamy dzisiaj. Tesla wierzył, że piramidy w Gizie służyły wyższemu celowi i badał je przez całe życie. Zastanawiał się, czy nie są gigantycznymi przekaźnikami energii. Myśl, która zbiegła się z jego badaniami nad tym, jak przesyłać energię bezprzewodowo. Zdał sobie sprawę, że jonosfera mieni się energią elektryczną, którą można wykorzystać. Patrzył na Ziemię jak na gigantyczny generator elektryczny wirujący wokół dwóch magnetycznych biegunów, z których można wytwarzać nieograniczoną energię.
Po pierwsze, w tysiąc dziewięćset piątym roku Tesla złożył patent w U S A nazwany sztuką przesyłania energii elektrycznej za pośrednictwem naturalnego medium i wyszczególniono plany globalnej sieci generatorów, które miałyby dostęp do jonosfery w celu gromadzenia energii. Jego projekt w kształcie trójkąta stał się znany jako piramida elektromagnetyczna Tesli. Kiedy Tesla otrzymał sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów od J P Morgana na budowę swojej stacji bezprzewodowej, było to dość dziwne ze strony inwestora. Inwestować w coś, co bezpośrednio zaszkodziłoby gospodarce i było śmiertelne dla innych produktów. System Tesli wprowadziłby świat w głęboką recesję, być może bardzo głęboką depresję. Znaczna część gospodarki opierała się na budowie sieci energetycznej i wytwarzaniu energii elektrycznej, oferując ogromne, liczne strumienie przychodów i miejsca pracy. Bezprzewodowy system wyeliminowałby to wraz z elektrowniami. Konwencjonalny system elektryczny, tworzący strumień dochodów, upadłby. Innowacyjny system elektryczny Tesli musiał zostać zatrzymany za wszelką cenę. Ale J P Morgan i Tesla byli przyjaciółmi, prawda? Dlaczego miałby to zrobić swojemu przyjacielowi? Mówi się, że Morgan, Edison i Marconi, a także wielu innych byli zwykłymi marionetkami w rękach czegoś bardzo potężnego, ale ten temat to nie na dziś. Na razie wróćmy do Nikoli Tesli i piramid. Uważa się, że piramida w Gizie jest grobowcem zbudowanym dla Cheopsa, egipskiego faraona, który rządził cztery i pół tysiąca lat temu. Dlaczego więc nie ma tam żadnych cech charakterystycznych dla innych egipskich grobowców? Nie ma hieroglifów, artefaktów ani żadnych wyszukanych dzieł sztuki naściennej. Co więcej, mumii nigdy tam nie znaleziono. Jednak wielu twierdzi, że granitowy sarkofag znaleziony w komnacie króla kiedyś zawierał mumię Cheopsa, która została później zrabowana przez najeźdźców. Chcesz mi zatem powiedzieć, że hipnotyzująca architektura, która wciąż zaskakuje ekspertów w dzisiejszych czasach, nie miała ochrony przed kradzieżą i rabunkiem? Z pewnością coś takiego jak miejsce spoczynku królów i królowych byłoby silnie strzeżone. Budowniczowie piramidy używali materiałów, które musiałyby zostać przetransportowane z odległości prawie ośmiuset kilometrów. Początkowo piramidy pokryto na zewnątrz białymi, polerowanymi płytami wapiennymi dopasowanymi do siebie z doskonałą dokładnością, co zapewniło im wysokie właściwości odblaskowe i izolacyjne. Do wewnętrznych powierzchni piramid wykorzystywano dolomit, który jest znany jako wzmacniacz przewodnictwa elektrycznego.
Ponadto przewodnictwo elektryczne dolomitu wzrasta wraz ze wzrostem nacisku na niego. Podziemne tunele i korytarze wewnątrz piramid wykonane są z granitu. Zawierają dużą ilość kryształów kwarcu z metalem i dlatego doskonale przewodzą piezoelektryczność wynikającą z nacisku na kwarc. Ponadto radioaktywny granit jonizuje powietrze, co również poprawia przewodność elektryczną wewnątrz piramidy. Przy odpowiednim ciśnieniu Wielka Piramida mogłaby wygenerować ogromną ilość energii elektrycznej. W filmie dokumentalnym The Pyramid Code archeolodzy i teoretycy twierdzą, że starożytni Egipcjanie przybyli do Wielkiej Piramidy, aby uzyskać więcej zdrowej energii. Wiele relacji tych, którzy przeszli mozolną wspinaczkę na szczyt Wielkiej Piramidy, wiąże się z drobnymi, ale zauważalnymi zmianami energii, uczuciami kłucia w kończynach ciała, a nawet przypadkami porażenia prądem. Wspinaczka na szczyt Wielkiej Piramidy jest obecnie nielegalna, ale pod koniec tysiąc osiemsetnego roku brytyjski wynalazca Sir William Siemens dotarł na płaski szczyt, gdzie kiedy podniósł rękę, jego uszy wychwyciły przenikliwy dźwięk dzwonienia. Po czym poszedł ugasić pragnienie i został porażony prądem z ust dotykających butelki. Dokument sugeruje, że były to piramidy energetyczne stworzone w celu przewodzenia energii lub ultraczęstotliwości na dużych obszarach Ziemi. Jedyną rzeczą, której nam brakuje, aby Wielka Piramida w Gizie funkcjonowała jako elektrownia, jest źródło energii. Płaskowyż w Gizie, na którym znajdują się piramidy, jest pełen podziemnych kanałów wodnych. Oznacza to, że przepływ wody o dużej objętości, który przechodzi przez te podziemne wnęki, jest w stanie wytworzyć prąd elektryczny. Mimo to pozostaje wiele pytań bez odpowiedzi dotyczących wielu teorii, w jaki sposób osiągnęliby ten proces. Wracając do Tesli, jego wieża Wardenclyffe została zbudowana na szczycie warstwy wodonośnej z miedzianymi i żelaznymi prętami rozciągającymi się w dół do wody. Następnie energia elektryczna wysyłana do wieży byłaby przesyłana przez atmosferę na całym świecie. Piramida jest również zbudowana na warstwie wodonośnej, a niedawno odkryto tam miedziane rury i żelazne pręty. Gdyby kamień szczytowy piramidy był wykonany ze złota, energia skoncentrowana wewnątrz zostałaby przeciśnięta do góry i przekazana do atmosfery.
Bezprecedensowy system dystrybucji energii Tesli wykorzystywał rezonans Ziemi, podobnie jak piramida. I podobnie jak w przypadku piramidy, energia generowana przez wieżę Tesli byłaby nieograniczona, czysta i praktycznie darmowa dla wszystkich. Ale wieża została zniszczona. Wyobraź sobie, jak wyglądałby dziś świat, gdyby Tesla z powodzeniem wdrożył swój projekt. A wy co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach poniżej i nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, żeby wspólnie z nami eksplorować świat. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!